Ale chora akcja! Każdy teraz gra w jakieś Garten of Banban dwa. Ja grałem w tę grę i uważam, że to jest gra dla dzieciaczków. Nie powinna w ogóle być traktowana jako horror. Ale! Ale poczekajcie, bo mam coś specjalnego dzisiaj. Garten of Banban dwa. Widzowie, jest to gra stworzona chyba dla dzieci. Już to mówiłem, ale mordy, ja znalazłem grę, która ma podpisek E X E, czyli exe. Uuu! Ekstremalnie, e, e, ekstremalnie, ekstremalnie, ekstremalna. Jest godzina dokładnie trzecia w nocy, trzecia jedenaście. Dlatego mordy, dzisiaj postanowiłem, że będę grał w ten Garten of Banban dwa. Zobaczymy, czy Garten of Banban do mnie przyjdzie, czy naprawdę, czy mnie pocałuje jak na shortcie. Już coś się pojawia. Nie, nie, nie. Dobra, ale nie tak szybko. Widzowie, jeszcze przed tym zostawcie teraz komentarz o treści ban bananan. Yy, nie, ban bam. Bam bam. A ja mój tutaj przyjmę wam serduszko, na tylko będę odpowiem, więc szybciutko lecimy, a ja idę do komputera. Dobra, słuchajcie mnie teraz, jesteśmy właśnie przed komputerem i postanowiłem, że pokażę wam, żeby wam wszystkim zdradzić. Co to jest za, co to jakieś kokainy? Dobra, postanowiłem wam, że wszystko wam zdradzę w tych punktach, żebyście nie myśleli, że ja mordy jestem oszukistą. Zobaczcie, mordy, na streamie znalazłem wersję Garten of Banban Exe, która prawdopodobnie, widzowie, jest mega straszna. Zobaczcie, że jest napisane Garten of Banban Exe, jest na streamie to napisane, żeby widzowie nie było. Jest tak, widzowie, napisane. Przejdźmy sobie tutaj. Co tu jakieś obrazki? Wow! Wow, ej, ale zobaczcie, jaka dziwna sytuacja. Zobaczcie, mordy, na tym obrazku, zobaczcie, jak te obrazki, mordy, to jest na dole, nie widać tych napisów, a u góry są jakieś napisy. Czy to mordy zrobiłem z błąd Steama, czy tak ma być specjalnie? Zobaczcie, no na dole nie ma tych podpisów, a u góry są. Ej, co to za dziwne jakieś jest? Ej, to jest jakieś chore! Serio, no widzowie, dobra, czekajcie, przejdźmy mordy dalej. Co my tu mamy dalej? Okej, zobaczcie, dalej mamy mordy Kup Garten of Banban dwa, dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, ale poczekajcie, tu nie ma w ogóle wersji X. O co tu, o, o co tu chodzi? Tu nie ma wersji X. Nie wiem, dziwna sytuacja, okej, przejdźmy dalej. Mordy, bo chciałem wam pokazać, zanim jeszcze zaczniemy grać, mordy, chciałem wam pokazać, że ludzie tutaj odradzają zakup tej gry, bo mówią, że to jest przerażające. Żeby nigdy nie grał trzy godziny trzy w nocy, a widzowie, jest godzina trzy w nocy, żeby nie było, że mordo oszukuje. Takie mam ile miałem. Dobra, mordy, zobaczcie, mamy tu komentarz od jakiegoś Janek Kurecyn dwanaście, protokół kont dziewięćdziesiąt dziewięć i macie to, nie grajcie od trzy w nocy, proszę. Uh, mordy, kolejne co to jest? Poziom trudności, moja siedemdziesiąt lat babcia może w to grać? Co to jest za shit? Nie, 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 czekajcie jeszcze raz. Kolejna opinia, mordy, która jest mega przerażająca. <laughs> Czemu to jest dozwolone? Uhuhu! A my chcemy w to grać? Naprawdę my boimy w ogóle w to grać? Jeżeli coś mi się stanie, jeżeli Batmana do mnie przyjdzie, może chce mnie pocałować. To nie są śmieszne rzeczy. No, kolejna rzecz, co mamy? Jakby nie jest złe, to nie jest dobre, ale za dużo lubię Max...
Okej, to chyba nie jest straszne. Okej, kolejna recenzja. Eee, nudy! Odradzanie. Jest coś znowu strasznego! Gdy grałem dzisiaj w nocy, telefon przestał mi działać, a mój tata nie chce mi kupić drugiego. O, oh fuck. Jak sami widzicie, mordy, macie dowód na to, żeby nie grać widzowie w tą grę. Zobaczcie sobie sami, mordy. Zainstaluję, kupię tę grę i mordy, sprawdźmy, czy na pewno jest to takie straszne, jak to opisują, bo widzowie, wydaje mi się, że może coś w tym być. Zobaczcie na tę opinię. Mordy, to nie są podstawione opinie. Okej. Lecimy. No widzowie, widzicie teraz mój pulpit, jest już po zakupie tej oto gry i postanowiłem, że po prostu wejdźmy w nią i zagrajmy i zobaczmy, czy naprawdę się posikam. Okej, Garten of Banban dwa, okej. Okay. Jest coś, jest coś, okej, mordy, gramy, czy wszystko się nagrywa, żeby było, okej. Disclaimer, disclaimer, o, Never Play trzecia M! Widzieliście to? Never Play trzecia M, widzicie? Au! O mój Boże, a mordy, ja grałem trzecia w nocy. Czy o godzinie, czy mordy, grałem normalnie w tę grę o godzinie tam dwunasta czterdzieści pięć, to widzę, tego nie było. Czyli możliwe, że po prostu oni to ustawiamy, żeby nikt nie grał do godziny trzeciej w nocy. Ale chora akcja! Dobra, New Game. Okej, co tu się wydarzy, proszę, żeby nic. Alarmy! O co tu chodzi? Dobra, czekajcie, uspokójmy się. Ale co ja mam kliknąć ten guzik cały czas? O, o, coś się klikło? O co tu chodzi? Mi cały czas, patrzcie, czarny ekran mam jaki. Widzieliście, widzowie? Coś tam mignęło, ale nie wiem, czy to widzieliście. Mordy, jak miałem ten czarny ekran, coś mignęło. A słyszycie w ogóle, że nie ma dźwięku? Patrzcie. <laughs> Chyba jest jednak. Wow! Co to? To za shit jakiś jest? Przecież to się nie da nie nagrać, przecież to patrz, to nie ma gra o godzinie trzeciej w nocy? Chyba oszaleli widzowie, że ja mam się nie bać tego godziny trzeciej w nocy. No to <laughs> oszaleli chyba, okej, otwórzmy drzwi. Jak tu się otwiera drzwi? Aha, muszę znaleźć narzędzie. Pewnie to, co? Dobra, widzę, zebraliśmy chyba wszystko, co powinniśmy zebrać i sprawdźmy, co tu się wydarzy! Mordy, wydaje mi się, że nagranie nic się nie zaskoczy ciekawym, no bo jak sami widzieliście, <laughs> że naprawdę nic nas nie przeraziło. Do tej pory! Więc nie wiem. Co ja, jak mam otworzyć te drzwi? O mój Boże, widzieliście to? O! Widzieliście, widzowie? Ej, jakaś twarz wyskoczyła! Ej, tak jest w oryginale? Ej, powiedzcie, że tak jest w oryginale! No dobra, ej, sorry, sorry, przepraszam. Jednak troszeczkę wystraszyłem mnie nagranie, jednak już nie chcę, żeby ktoś mnie straszył. Przepraszam, panie, ktoś tam. Mordy, ja nie wiem, czy... Co to za... Nie, widzowie. Nie, nie chcę w to grać!
O, the fuck! O kur... O kur... A! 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 What the fuck? Ej, stłukłem se dup! A! Ała! What the fuck? Patrzcie, no ała! Będą mi płacić za, za rehabilitację! What the fuck? Co to za gra jest chora? Ej, mordy, ja nie chciałem się tak wywrócić! Coś mnie popchnęło, naprawdę! To nie jest tak, że ja chciałem się wywrócić! Sam tego bym nie zrobił, przecież wiecie, ja, mordy, ja sam bym tego nie zrobił, naprawdę coś chciał mnie wywrócić, widzieliście sami, coś mnie popchnęło do tyłu, żebym upadł. Mordy, ta gra chciała, żeby mi coś się stało! To nie jest możliwe, że tak normalnie upadłem! What the fuck? Mordy, jak ja bym coś złamał? Gdybym nie się wywrócił, bo mam rękę, ta gra jest niebezpieczna! Jak ktoś tam faktycznie ostrzegał! What the fuck, nie, czekaj! Wyłączam! Wyłączam! My menu, my menu. Tak, potwierdź. O, widzieliście to? Widzieliście przed chwilą numer telefonu? O. What the fuck? Tam był numer telefonu! Dobra, widzowie, czekajcie, nagrywam teraz GoPro. Mordy, bo postanowiłem, że będę oszczędzał baterię z lustrzanki na ten numer telefonu. Widzowie, gdzieś tam był jakiś numer telefonu, przedziwny numer telefonu. Mordy, spróbuj teraz do niego zadzwonić i zobaczmy, czy to jest numer do twórców, czy do samego Banbana. Okej, lećmy, czekajcie. Cii. Czy ja mam telefon? Czekajcie, włączę jeszcze GoPro. Dobra. Mordy, mam przed sobą teraz... O Jezu, ja mi się zepsuł chyba... O kur... What the fuck? Ah. Dobra, widzę, sami widzieliście. Jestem teraz tutaj, mordy, przed wami. Dodałem ten numer telefonu do kontaktów. Widzowie, i postaram się, mordy, do niego połączyć i zobaczymy, co się, widzowie, wydarzy. Dopisałem do kontaktów po pierwsze ich i zadzwoniłem, mordy, do nich już, dzwoniłem do nich, mordy, dwa razy. I zobaczcie, o godzinie trzecia trzydzieści trzy dokładnie do nich dzwoniłem. Patrzcie. Zobaczcie, widzowie, o godzinie trzecia trzydzieści trzy do nich dzwoniłem. Więc mordy, zróbmy teraz kolejne połączenie i zobaczmy, co się, widzowie, wydarzy. Okej, mordy, godzin, dzwoniłem o godzinie trzecia trzydzieści sześć, widzowie, nie chciałem w ogóle dzwonić. Jest, jest, mordy, opcja wideo! O ja! Czekajcie, włącz nagrywanie szybko! Nie, nie da się włączyć nagrywania! Jest coś! Patrzcie, jest, widzowie, połączenie normalnie! Jest godzina trzecia trzydzieści sześć, sami widzicie! O ja! Ale nikt nie odbiera, co jest? Mordy znowu nie odbierają ode mnie! Halo! What the fuck? To się odebrał, patrzcie, pięć pięć trzy trzy dwa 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 jeden siedem pięć cztery trzy trzy. Ej, z kimś rozmawiam! Halo, kto to? Patrzcie. Co, co to się stało? Trzeba się podgłośnić, żeby... Patrzcie.
Halo! <gasps> Wow! Rozłączył się, what the fuck? Ty, co to mogło być? Ej, widzieliście, może co to mogło być? Dlaczego ktoś, może ktoś odebrał? Z tego numeru widzę telefonu, z tej gry, z tej y, Garten of Banban dwa Exe. Może dzwoni do kogoś, ktoś odebrał, widzicie, może jest godzina trzecia trzydzieści siedem. Mordy, mam budzik na, mam budzik na dziesiątą trzydzieści pięć, mam budzik, widzowie. Ej, i powiem wam szczerze, ej, to jest dziwne. Ej, nie wiem, widzę, ja wiem, co zrobimy. Na kolejnym odcinku, mordy, zadzwonimy do tego numeru i sprawdzimy, co tam się mordy, mordy kryje. A może na takim streamie, widzowie. Powiem wam, widzowie, szczerze, że trochę chyba boli mnie głowa po tym, co ja odwaliłem. Ała! Czemu ja się uderzyłem tak mocno? Ała. Ty, dziwna, widzę, jest sytuacja. Dobra, widzowie, po prostu zróbmy w ten sposób. Zagraliśmy dzisiaj w tą grę. Widzieliście, mordy, pokazałem wam tą grę, jak mordy ona jest niebezpieczna. Widzieliście sobie, prawie mordy się połamałem. Prawie, widzowie, coś mi się <laughs> naprawdę stało. To nie jest tak, widzowie, że udawałem upadek. Widzieliście, kółko mi się rozwaliło. Mordy, zróbmy tak, na kolejnym odcinku zadzwonimy pod ten numer i sprawdźmy, co się, widzowie, wydarzy, jak zadzwonimy. Czy mordy ten numer odbierze. Dzisiaj, widzowie, ja już muszę zaraz wstać, na dziesiątą mam budzik, <laughs> więc... Dzisiaj światło mi coś miga. Mordy, dzisiaj nie mogę dokończyć odcinka, ponieważ muszę o godzinie dziesiątej trzydzieści wstać. Wzięliście sobie, mordy, przedsmak tego, co się może dziać. Więc mordy, kolejny odcinek, nagramy ten numer dzienny telefon i subskrypcję. Mordy, ja nie mogę wam dokończyć odcinka, bo jak mówiłem, ja idę, mordy, muszę wstać na dziesiątą trzydzieści. Mordy, już jest trzecia, a ja tu nagrywam dla was. Dam wam, widzowie, znać na moim Instagramie, czy coś się wydarzyło dzisiaj. Dobra, widzowie, bądźcie czujni, mordy, nie grajcie tego sami od godziny trzy nocy, bo gdzieś sami coś jest, mordy, nie tak. O, mnie, mordy, ten bok boli. Dobra, mordy, trzymajcie się. Trzymajcie się, pa.